Cześć, słuchacie 101 odcinka podcastu AI po godzinach. Ja nazywam się Wojtek Oronowicz-Jaśkowiak, zaś podcast AI po godzinach jest cyklem audycji poświęconym zastosowaniom technologii informacyjnych w naukach medycznych oraz w naukach społecznych. Tematem dzisiejszego odcinka będzie tworzenie kursów na platformie edukacyjnej Udemy. Jeżeli chodzi o moją przygodę z Udemy, to ona się zaczęła kilka lat temu, kiedy po raz pierwszy zacząłem szukać różnych kursów z zakresu programowania, z zakresu tworzenia gier wideo również, a następnie jak już byłem na studiach, to Udemy było dużą pomocą, jeżeli chodzi o naukę języka R czy też Pythona. I po rozpoczęciu prowadzenia swoich własnych zajęć zacząłem się zastanawiać, czy nie warto by się było przesiąść na tą platformę, żeby może nie porzucać całkowicie prowadzenia zajęć na uczelni, bo to też nie o to w tym wszystkim chodzi, ale żeby przenieść moje kursy, które realizuję tak czy tak w takiej formie bardziej teoretycznej, na platformę e-learningową. Dlaczego tak postanowiłem? A właściwie to z kilku powodów. Pierwszym z nich jest to, że jednak prowadzenie kursów o charakterze takim typowo wykładowym, nie wiem jak mają inni, ale mnie prowadzenie zajęć tego typu dosyć męczy. Chodzi przede wszystkim o to, że jednak te wykłady siłą rzeczy powtarzają się z roku na rok. Mówi się ciągle o tym samym, no i jeżeli nie wykładamy z jakiegoś bardzo zaawansowanego zagadnienia, które się zmienia co roku, no to po prostu rok do roku robimy to samo. Wiem, że są osoby, którym to nie przeszkadza, które wręcz doceniają w swojej pracy naukowej to, że mogą odtwarzać pewne treści od początku swojej kariery na danej uczelni. No mi się to osobiście jakoś bardzo nie widzi i też szukam takich okazji, żeby jak najwięcej nowości do swojego życia gdzieś tam tego naukowego wprowadzać. Pomyślałem o tym, że warto byłoby właśnie przenieść te kursy prowadzone teoretycznie na platformę Udemy właśnie z tego powodu, żeby nie powtarzać w kółko tych samych treści. Druga rzecz jest taka, że platforma edukacyjna jest znacznie bardziej przyjazna w nauce niż takie tradycyjne uczestnictwo w wykładach. Już nie mówię o takiej sytuacji, kiedy trzeba gdzieś dojechać na uczelnię, gdzieś przetransportować się ze swojego <laughs> miejsca zamieszkania do miejsca nauki. No to już jest w ogóle moim zdaniem bez sensu. Tam w jednym z poprzednich odcinków Postawiłem taką tezę, opinię, że jeżeli miałaby zostać jedna dobra rzecz z tej całej nauki zdalnej i z sytuacji covidowej, no to mogłoby być to, że naprawdę warto byłoby już z tych tradycyjnych wykładów zrezygnować. Naprawdę nie ma sensu w XXI wieku, kiedy wykład można nagrać, kiedy można go odtworzyć później, albo poprowadzić zajęcia w czasie rzeczywistym. Nie ma sensu gromadzić 100, jeszcze większej ilości osób w sali, gdzie warunki i komfort będzie znacznie niższy niż w mieszkaniu w domu. Ale to już taka dygresja. W każdym razie platforma edukacyjna jest bardziej wygodna, bo nie trzeba dojeżdżać, ale jest również bardziej wygodna od takich zajęć zwykłych, wydaje mi się, prowadzonych w trybie online. Dlatego, że takie zajęcia, załóżmy, odbywają się co tydzień od godziny 18 do 20. Należy wtedy być przed komputerem, należy mieć czas na to, żeby notować, żeby też tego czasu jakoś nie zmarnować. A platforma edukacyjna ma to do siebie, że możemy do niej uzyskać dostęp właściwie wtedy, kiedy chcemy. I jeżeli wykładowca podzielił wcześniej swój wykład tematycznie i to nie wygląda w ten sposób, że mamy jeden ogromny film, który trwa 2 godziny i nazywa się, załóżmy, wykład o typach osobowości albo o czymś tam jeszcze innym, tylko na przykład w ramach tego jednego dużego tematu wymienia poszczególne działy, na przykład osobowość według Freuda, osobowość według, nie wiem, Eysencka i tak dalej, i tak dalej, no to wtedy takie krótkie filmiki, 5-10 minutowe, są przyjaźniejsze w nauce, no my też się w ten sposób uczymy. Im krótsze partie materiału, im częściej przerwy, to sprzyja po prostu zapamiętywaniu. To już teraz bardzo słynny jest taki wykres w pedagogice, który pokazuje, że jak uczestniczymy w wykładzie, no to właściwie przestajemy zapamiętywać nowe treści już tak mniej więcej po 20 minutach nauki, tak? Ewentualnie to, co jest na końcu, to zapamiętamy z większą dozą prawdopodobieństwa, ale sam środek i znaczna większość wykładu, no zgodnie ze stanem współczesnej wiedzy, zbyt efektywna nauka to po prostu nie jest. I właśnie Udemy to zapewnia. Na Udemy możemy wysyłać nasze partie materiału, możemy je szeregować w odpowiednie sekcje i Udemy zachęca do tego, żeby każda z sekcji nie była zbyt długa. Załóżmy, że tworzymy nowy temat, to jest temat, który dotyczy jakiegoś tam zagadnienia i on ma się skończyć załóżmy po 10 minutach, po 15 minutach. Oczywiście w jego trakcie słuchacz może sobie posłuchać wcześniejszej partii materiału, jeżeli chciałby się o czymś dowiedzieć drugi raz, albo jeżeli czegoś tam nie do końca zrozumiał, to ma możliwość odtworzenia tyle razy, ile będzie chciał. I pogrupowanie tematów w sekcje, co również jest bardzo istotne, Ułatwia znalezienie potem tego, czego szukamy. Podam przykład. Możemy mieć nagrane wykłady, tak jak też się kiedyś robiło, tam studenci chodzili z dyktafonami i nagrywali prowadzących w czasie prowadzenia zajęć. No można tak robić, ja osobiście tak nigdy nie robiłem, bo nie widziałem takiej potrzeby. Mi wystarczały moje notatki, które wykonywałem w czasie takich zajęć, ale dosyć dużo osób tak robiło. Ale potem spory problem, tak? Bo na przykład chciałbym się dowiedzieć czegoś więcej o typie osobowości, który był tam wyróżniony przez Freuda i wiem, że kiedyś na jakimś tam wykładzie wykładowca o tym mówił. No i teraz, żeby to znaleźć, no to miałbym dosyć spory problem, tak? No bo musiałbym najpierw zorientować się, który to był wykład, następnie go przesłuchać albo na jakimś przyspieszeniu, albo jeżeli miałbym siłę, to na prędkości razy 1. Jeżeli chodzi o platformę Udemy, to tutaj przy tworzeniu kursów tworzymy odpowiednie sekcje i je nazywamy. Czyli stworzyłbym taką dużą sekcję, która nazywa się Psychologia osobowości i w ramach tej sekcji stworzyłbym takie kilka takich mniejszych tematów, które by dotyczyły na przykład różnych typów osobowości. Więc to jest duża przewaga Udemy. Też jest zaletą to, że Udemy oferuje naukę na urządzeniu mobilnym. Tak, mam dosyć sporo takich słuchaczy, którzy w statystykach widzę, że nie korzystają do nauki z komputera, wykorzystują do tego telefon komórkowy. To jest świetna rzecz, tak? Na przykład jeżeli jesteśmy w podróży, jeżeli mamy chwilę czasu, na przykład 10 minut na to, żeby coś ze sobą zrobić, coś zrobić ze swoim życiem, no to możemy albo scrollować Facebooka, albo możemy wejść 10 minut i posłuchać czegoś na platformie Udemy. Duża zaleta, że ta aplikacja, wiem, że na pewno dobrze działa na systemie iOS, domyślam się, że podobnie dobrze działa na urządzeniach z Androidem. Mamy również aplikację na komputery i co ważne, możemy korzystać również z przeglądarki po prostu. I już tutaj bez względu na to, z jakiego systemu operacyjnego korzystamy, bez żadnych przeszkód możemy się po prostu czegoś nowego nauczyć. Sama platforma edukacyjna Udemy, ona jest kojarzona przede wszystkim z programowaniem i z tworzeniem, z uczeniem się nowych rzeczy z IT. Rzeczywiście duża część kursów dotyczy IT, ale to jest błędne myślenie. Udemy nie składa się tylko i wyłącznie z kursów z zakresu technologii informacyjnych. Możemy tam znaleźć również kursy językowe, biznesowe, kursy, które osobiście omijam szerokim łukiem, bo mam na to sporo uczulenie, czyli kursy coachingowe. Jest dużo również kursów z zakresu psychologii i właściwie mógłbym to podsumować do wyboru, do koloru, chociaż rzeczywiście tych kursów z zakresu IT Tam jest najwięcej. Jeżeli mamy pomysł na kurs, to jedyne, co musimy zrobić, to zacząć tworzyć ten kurs. Tutaj nie ma żadnych ograniczeń, nie musimy być zatrudnioną osobą na uczelni, nie musimy wykazywać się żadnymi zaświadczeniami, tak, że na przykład nie jest tak, że jeżeli chcę zrobić kurs z zakresu IT, to muszę wcześniej wysłać dyplom, który mówi o tym, że jestem informatykiem i następnie zespół Udemy stwierdza, że aha, dobra, to jest osoba, która jest kompetentna. To działa w inny sposób. Jeżeli mam na coś pomysł, to zaczynam tworzyć nowy kurs. Oczywiście są pewne wytyczne, które tam należy spełnić. Chociażby na przykład to, żeby mieć dobry mikrofon, żeby zadbać o tą jakość dźwięku. Jeżeli tworzymy film, to żeby rozdzielczość była wystarczająca. Jeżeli to jest jakiś kurs, załóżmy instruktażowy, to taki z zakresu na przykład programowania, to dobrze jest też zadbać o materiały takie dodatkowe, z których mogą potem korzystać nasi słuchacze. I samo dodawanie tych tematów jest niezmiernie proste, bardzo intuicyjne. Nie musimy mieć żadnej wiedzy informatycznej, żeby taki kurs stworzyć. Po prostu korzystamy z dedykowanej aplikacji przez twórców Udemy. Dodajemy materiały do naszego kursu, możemy również dodać odpowiednie zadania, żeby sprawdzić stan wiedzy naszych słuchaczy. Nie chodzi tutaj o to, żeby kogoś oblać, bo to nie jest ten typ nauki. Jeżeli tworzymy jakieś zadanie na Udemy, to bardziej po to, żeby pokazać słuchaczom, co mogliby jeszcze przesłuchać, żeby zrozumieć dane zagadnienie, a na pewno to nie jest takie egzaminowanie tak znane z uczelni wyższych. I po nagraniu takiego kursu, po przygotowaniu go, przesyłamy kurs do recenzji. Następnie zespół Udemy sprawdza, czy dostosowaliśmy go do wymogów, czy na przykład nie pojawiają się wulgaryzmy, czy jakość dźwięku jest odpowiednia, czy mniej więcej zdaniem zespołu Udemy ten kurs nadaje się do publikacji. To wydaje mi się, że to jest takie sito, żeby na Udemy nie powstały kursy, które są takim, no byśmy to nazwali być może skamem, to znaczy takim kursem, w którym tak naprawdę nic nie ma, a jednak jest kursem płatnym. Chociaż na Udemy też jest dobre to, że jeżeli zakupimy dostęp do jakiegoś kursu, jeżeli się rozmyślimy, jeżeli sprawdzimy, że ach, aha, jednak ten wykładowca, ten prowadzący, czy jak go tam nazwać, nie jest zbyt dobry w tym, co tam prezentuje w czasie tego kursu, no to bez żadnych przeszkód możemy po prostu Udemy poprosić o zwrot środków finansowych. Kolejną dobrą rzeczą jest to, że na Udemy, to jest też stały motyw, zawsze występują promocje, znaczy z każdej okazji. Jeżeli mamy nowy rok, no to mamy promocję zobowiąż się sam ze sobą i tutaj bądź lepszy na nowy rok. Mamy Boże Narodzenie, no to mamy oczywiście Promocję bożonarodzeniową, tak, spraw sobie prezent pod choinkę. Na wiosnę, na lato, na jesień, no naprawdę na każdy możliwy okres. Rzadko jest tak, że na Udemy nie ma promocji, a jeżeli jest promocja, no to możemy kupić kurs za około 40 zł. No i uważam, że to jest bardzo niska cena jak za coś takiego. Mamy tam naprawdę masę bardzo dobrych kursów, które zostały przygotowane i ich autorzy włożyli dużo pracy w to, żeby te kursy powstały i żeby były na tak wysokim poziomie. Nie mówię o swoich kursach, bo wiem, że one na takim poziomie nie są. Tutaj mam na myśli kursy, które sam robiłem jako uczestnik kursów. Były to kursy z zakresu programowania w języku Swift, również w Swift UI, z tworzenia gier z wykorzystaniem środowiska Udemy. Także jako uczestnik kursu mam naprawdę dobre doświadczenia. Co się dzieje dalej? Taki kurs jest potem publikowany, ustalamy, jaką byśmy chcieli za niego otrzymać cenę. Ustalamy również, czy zgadzamy się na promocję i następnie, jak nasz kurs zostanie opublikowany, no to uczestnicy będą mogli na niego się zapisać. Jeżeli nasz kurs będzie płatny, no to otrzymujemy z tego wynagrodzenie. Ile? To tak naprawdę zależy. To jest od 90% do 10%. No skąd taka rozbieżność? Jeżeli samo Udemy znajdzie nam nowych kursantów, na przykład z polecenia, z reklamy, która jest umieszczona na stronie Udemy, no to oczywiście wtedy otrzymujemy z tego wszystkiego dużo, dużo mniej. Jeżeli jednak wejdziemy i otrzymamy link z zaproszeniem i wyślemy go do naszych znajomych i ci nasi znajomi zareagują pozytywnie na to i się zapiszą, no to wtedy z takiego polecenia, jeżeli sami sobie znajdziemy kursantów, no to otrzymujemy już bardzo dużo, tak, tam ponad 90%. Jest pewien problem tylko z tymi przychodami. Problem, który się wiąże z tym, że i to jest taka rzecz, o której Udemy nie pisze gdzieś na pierwszej tej głównej stronie, że rozliczenie przychodów jest relatywnie trudne. Akurat w moim wypadku to aż tak trudne nie jest, dlatego że prowadzę działalność gospodarczą i sprowadza się to do tego, że po otrzymaniu zapłaty wysyłam fakturę do Udemy i następnie sobie z tego odprowadzam już podatek. Natomiast jeżeli się nie prowadzi działalności gospodarczej, no to już jest większy problem. Tutaj w internecie jest dużo dyskusji na temat tego, jak rozliczać kursy z Udemy, nie będąc osobą, która prowadzi działalność gospodarczą. Problem polega na tym, że otrzymujemy przelew ze Stanów Zjednoczonych za pośrednictwem takiej dziwnej platformy, o której wcześniej nie słyszałem, nazywa się Payoneer, coś takiego. I najpierw w tym portfelu wirtualnym, do tego portfela wirtualnego Udemy nam przelewa środki finansowe w dolarach. Następnie te środki finansowe są do nas wysyłane na nasze konto bankowe.
Po przeliczeniu dolarów na złotówki i to jest to nasze wynagrodzenie, które do nas finalnie przychodzi. No i jeżeli nie mamy możliwości wystawienia faktury, no to mamy problem, jak to rozliczyć. Tutaj już w to zagadnienie nie chcę wchodzić, dlatego że nie jestem ekspertem z zakresu finansów, nie chciałbym wprowadzać w błąd, ale w internecie jest dużo dyskusji na temat tego, jak to można zrobić. No i ostatnia kwestia, czy warto? No moim zdaniem tak, jak najbardziej. Udemy jest bardzo przyjazną platformą. Środki finansowe są wypłacane, tak, to jest już przetestowane. Można na tym zarobić, na pewno nie tyle, ile zarabia się na uczelniach. Trzeba też wziąć pod uwagę to, że Udemy na polskim rynku jakoś bardzo popularne nie jest, więc kursy w języku polskim mogą być, mówiąc szczerze, są mniej popularne od kursów w języku angielskim, chociaż z drugiej strony, jeżeli chodzi o język angielski, to tutaj jest tak duża konkurencja, że być może nawet jakiś kurs w języku polskim to byłaby przewaga nad kursami w tych bardziej popularnych językach. Ja mam w chwili obecnej 3 kursy na platformie Udemy. Pierwszy z nich bezpłatny, to jest o komunikacji z pacjentami seksuologicznymi. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak to wygląda, to zachęcam do tego, żeby wejść, żeby się zapisać. Nic za to nie zapłacicie. Drugi kurs z wprowadzenia do seksuologii, taki ogólny kurs, w którym mówię o tym, na czym polega seksuologia, jaka to jest w ogóle dziedzina nauki, jakie mamy z niej podstawowe spostrzeżenia. I jeszcze jeden kurs, to jest kurs z programowania wizualnego z wykorzystaniem narzędzia Clickteam Multimedia Fusion 2.5. W przygotowaniu jest również kurs bardzo podobny, również z programowania wizualnego, ale z wykorzystaniem środowiska GDevelop. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do tego, żeby sprawdzić, co się dzieje na platformie Udemy, a być może również do tego, żeby zabrać się za tworzenie swojego własnego kursu. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i do usłyszenia w kolejny poniedziałek. Cześć!